Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar. Cześć, a dzisiaj gramy w klasyka nad klasykami, czyli nic innego jak Max Payne. Dokładnie tą gierkę zakupioną w Biedronce za ledwo 19,99, czyli tak naprawdę 20 zł. Tak więc czemu mamy nie zagrać, skoro tą grę już kupiłem? Gierka pochodzi z 2003, jeśli się nie mylę, roku. Na razie możemy grać tylko i wyłącznie na ściganym poziomie trudności, czyli chyba najłatwiejszym, ponieważ inne dopiero będziemy mieli, kiedy bijemy następne, przejdziemy grę po prostu. Ja tymczasem wam zostawię tutaj demko, obejrzymy sobie bo co jak co, ale to właśnie fabuła.
Uwaga, sprawdzić, co się dzieje przy Azir Plaza.
Mamy po polsku.
Potwierdzam.
To właśnie fabuła gra tutaj
Centrala, powtórz adres.
Azir Plaza, powtarzam, Azir Plaza.
główną rolę. Na grafikę nie patrzcie, gra z 2003 roku, czyli wtedy, kiedy większość z was miała pewnie plus minus 10 lat albo mniej.
Strzelanina na dachu, strzały przy Azir Plaza. Powtarzam, strzały przy Azir Plaza. Walą jak na młynie.
Ale jak na tamten rok, to było naprawdę duży ewenement. Rip for hitpon users. Ohohoho. Dobra.
Potrzebne wsparcie. Centrala, przyślijcie dodatkowe jednostki. Funkcjonariusz w niebezpieczeństwie.
Proszę powtórzyć, proszę powtórzyć. Uwaga wszystkie jednostki, alarm. Funkcjonariusz przy Azir Plaza w niebezpieczeństwie. Powtarzam, Azir Plaza.
Nikt nie przeżył. Ostatni wystrzał był jak wykrzyknik, który podsumował wszystko, co doprowadziło mnie aż tutaj. Zdjąłem palec ze spustu. I tak to się skończyło.
Ta tekstura na głowie.
Żeby jednak miało to jakiś sens, muszę się cofnąć o 3 lata, do tego wieczoru, kiedy zaczęło się moje cierpienie.
Dobra, moi drodzy widzowie, zaczynamy grę, zaczynamy. Trwa ona około 6-7 godzin.
Pracowałem wtedy w nowojorskiej policji, Manhattan, posterunek Midtown Północ, przedsionek piekła.
Kiedy zacznie pan dla mnie pracować, detektywie Payne?
Jako tajniak w jakiejś dziurze, wybacz Alex. Michelle i mała są ważniejsze. Widzisz? To moja ostatnia fajka. Palenie szkodzi dziecku.
Prawdziwy z ciebie harcerz, Max.
Do zobaczenia, Alex.
Jesteśmy umówieni na pokera w czwartek, tak?
Znów wyjdziesz spłukany.
Żyło mi się dobrze. Zachód słońca w piękny letni dzień. Zapach świeżo skoszonej trawy. Głosy bawiących się dzieci. Dom po drugiej stronie rzeki, w Jersey. Piękna żona i córeczka. Amerykański sen, który się ziścił. Kochanie, wróciłem! Ale sny lubią się zamieniać w koszmary, gdy tylko odwrócisz wzrok. Słońce szybko chowało się za horyzontem, a po niebie rozlewał się złowieszczy mrok.
Proszę bardzo. Ja wam będę tutaj filmiki zostawiał, bo jednak co jak co, ale
Michelle, skarbie, jesteś w domu?
fabuła naprawdę. Tak, tak. Ja tu się postaram być chociaż trochę bardziej poważny w czasie grania w tą grę.
Co to jest do diabła?
Ale to wiecie, za niedługo, prawda? Grafikę, proszę, nie patrzcie na grafikę, gra jest z 2003 roku. No, chyba.
Nie! Nie dotykaj mojego dziecka! Nie waż się! Nie!
Michelle!
What the fuck?
Michelle!
Nie! Max!
Załatwię cię!
Nadchodzi. Stój! Policja, rzuć broń!
Umrze!
What the fuck? A, slow motion! Max Payne! Nie powiedziałem wam tego, był pierwszą grą, która wprowadził real slow motion do gry. To nie jest żaden żart. Miałem być bardziej poważny, sorry. Co jak co, mimo że
Nie, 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 o Boże, Michelle, skarbie!
tutaj akcja jest, naprawdę jest, strzelaniny są. To właśnie fabuła. Na tym radziłbym się wam skupić. Wydaje się takie wszystko dramatyczne, mroczne. W 2003 roku, prawda? 2003. No. Przypomina mi się wielki miks YouTube'a.
To było 3 lata temu. W jednej krótkiej chwili straciłem wszystko.
Łapka w górę, jak wiecie, o co chodzi.
Mordercy byli naćpani nieznanym wcześniej syntetycznym narkotykiem, Walkirią. Po pogrzebie powiedziałem Aleksowi, że przechodzę do DEA.
Dobra.
Przez 3 długie lata pracowaliśmy nad sprawą Walkirii. Aż wreszcie 2 miesiące temu jeden z informatorów doniósł, że Jack Lupino, szycha z rodziny mafijnej Punchinello, handluje tym draństwem. Przeniknąłem do struktur najgorszej rodziny mafijnej w Nowym Jorku i rozpracowywałem ją.
Macie. Rozdział pierwszy, stacja Roscoe Street. Część pierwsza.
Przyszedłem z zimnego mroku. Na zewnątrz miasto przypomina.
Ja tutaj wyjątkowo zostawię. Znaczy wyjątkowo usunę, bo akurat jedziemy sobie.
Beretta niespokojnie drżała pod płaszczem, ale drzwi wagonu już się za mną zamknęły. Nie było odwrotu. Następny przystanek, stacja Roscoe Street i Alex.
Najbardziej mnie jego twarz rozwala. Taki dramat. Zginęli wszyscy. Jestem tajniakiem, a twarz. <laughs> Cześć mała. To 2003 rok. Nie czepiajmy się grafiki.
Stację skrywał półmrok, a Alexa nie było nigdzie w pobliżu. Musiałem go podszukać.
Strasznie podoba mi się narracja. Podajcie mi chociaż jedną nową grę wydaną po 2010 roku, która ma narrację. Taką jak tutaj. Podajcie mi. Nie ma, naprawdę ja chociaż... What the... No, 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 wyłączyłem przecież! Prawym przyciskiem myszy wyłączamy i włączamy slow motion. What, morda.
Śmierć wisiała w powietrzu na Roscoe Street. Musiałem szybko znaleźć Alexa.
Typek ma głos prawie jak z Iwony, ale no dobra, to może takie moje zwykłe uczucie jest, prawda? Prysznic? Nie, pusto. No, możemy otwierać, możemy zamykać. Naprawdę. O, nawet nie wiedziałem, że tu jest amunicja. Serio.
Tabletki mogły na jakiś czas powstrzymać ból.
Okej. Dobra, nie, kibel, kibel. Teraz nawet bardzo mało gier ma interakcję jakąkolwiek, tak więc Max Payne, mimo że ma 10 lat, to to jest ewenement. What the fuck? Bomb headshot! Ach. Myślałem, że to są dobrzy jacyś. Desert Eagle! Nawet dwa deserty. Nie, jeden. Mamy gaz rurkę, Desert Eagle i Berettę, okej. Co ja mam na górę iść, na dół? Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. Co tu się tak strzelają?
Ej, ty.
Ah! Kurde, ile oni mają życia? Wow, patrzcie, ile ja mam życia, to jest dopiero problem. Da się to może zapisać jakoś? F5. Gra zapisana, okej, miodzie. Mając tak mało życia, serio, trudno się gra. Może jednak Desert Eagle założymy, chyba mocniejsza to jest broń.
Ej, panowie, coś się stało? Ej, nie wygłupiajcie się, słyszycie? Wszystko w porządku? Stój!
Wow, ale go dupłem.
Fizyka, slow motion. 10 lat temu. To jest coś, co nadal się używa, a w Max Payne już to było. Nie wiem, jak tą grę nazwać. Ewenement. F5 może?
Ty.
Ło, w mordę! Dobra, zapiszemy. Nie, może często zapisuję, ale ja tu trochę grałem, to prawda? Kilka sekund nawet jeśli. I chyba wiem, ja po prostu wiem trochę, co niżej będzie, ale dalej już nie grałem, tylko to tutaj trochę takie, kilka rund.
Stój!
Ho, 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 ho! Ach, nie ma go! Shitostwo, dobra. Ło, w mordę, kochany! Strzelaj, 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 strzelaj! F5. To nie są żarty.
Szukając Alexa, wpakowałem się w sam środek jakiegoś wielkiego skoku.
O. Dobra, 3 środki przeciwbólowe. Dobra, zapisujemy, nie, nie. Moi drodzy widzowie, ja jestem bardziej poważny, my tutaj gramy bardziej poważnie, tak więc zobaczymy też, co z tego wyjdzie. Desert Eagle, Berety, Beretta.
Co narobi sporo szumu. Trudna robota, ale dają tyle, że ryzyko się opłaca. Co to?
Teraz mi otwiera te drzwi.
Bramka była zamknięta. Musiałem znaleźć inne dojście do tunelu.
Dobra, nic, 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 nic się nie dało. Tak więc trzeba inaczej dojść. Mi gra przypomina tak naprawdę Postala, mimo że w Postal jest bardziej brutalny, wiadomo. <laughs> Kto grał w Postala, to na pewno wie, więcej ode mnie nawet. Ale mimo wszystko...
Żegnaj się z życiem.
Uff. Ale mimo wszystko jednak jakaś akcja tu jest. Slow motion, to jest po prostu ewenement nad ewenementami.
Ocaliłeś mi życie.
Co tu się dzieje?
Już chciałem strzelać!
Zmienione typy wyskoczyły po prostu znikąd. Musimy wezwać pomoc. Mogę to zrobić z pomieszczenia kontrolnego, piętro wyżej. Pójdziesz tam ze mną.
Jasne, czemu nie? Chodź za mną.
Czekaj, amunicja jakaś tu na pewno będzie, okej. Mamy trochę sporo amunicji. Gdzie ja mam z nim iść? Musiałem znaleźć Alexa, no dobra, to mi dużo nie dało.
Hej, dokąd idziesz? Pomieszczenie kontrolne jest na górze.
Aha. Dobrze, że mi mówi. Dobra.
Udało się. Tędy.
Dobra, idziemy.
Ej, uważaj!
Otwieraj te... Drzwi żeś zamknął! To był jakiś typek, zaczynam się bać. Napiszmy może. Chyba nie da się. Może się napijemy? Śmieszny dźwięk. O, w mordę, kochany. Ho, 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 ho. Ja mam życie na jeden strzał. Ach, biorę pistolet. No chodź tu, chodź tu. Kurde, w jakimś FBI pracuję pochodnym, a nie potrafię zabić jednego typka. Nie ma bata. No nie, bez... O, w mordę, kochany! Wow! Chińczyk! On nawet nie ma oczu. Jak on strzela? Chyba coś tu wszystko porozwalałem. Mamy berettę znowu, amunicję, okej. A, i to nawet sporo. Na śrutówki mamy jeszcze więcej, tak więc nie widzę sensu. Okej. Dobra, nie, nic, moi drodzy widzowie, my lecimy dalej tymczasem. O co chodzi?
Wagon rozświetlił się jak choinka. Włączyłem zasilanie.
Dobrze wiedzieć, że włączyłem zasilanie. Dupa zamknięte.
Dobra, może desertem zaraz pobiegamy. To jest właśnie to, o czym o, fuck, fuck man. To, o czym mówiłem, czyli właśnie fabuła. Przede wszystkim jako fabuła. Tylko gdzie ja mam iść? Nie wiem. Może na górę? Nie, chyba tam, gdzie miałem tych ludzi zabić. Tych, co dwóch na dole zabiłem. Dobra, zobaczymy tutaj. O, tutaj coś włączyłem. Dobra, to idziemy chyba do tramwaju. Po coś go włączyłem. Ach, pociąg, metro to jest. A, jaki tramwaj. Mamy jechać? Kwadratowa kierownica! <laughs> Dobre, dobre! Takie drewno pewnie by nic...
I tyle, jeśli chodzi o subtelność.
Subtelność. O, nawet skakać można, nawet nie wiedziałem. Dobra, F5, bo ja jednak jestem stracholem strasznym. O, o, o. O. Dobra, poszło coś? Jest dobrze. Nie, tam był pistolet, ale shit. Okej. Rozdział drugi, na żywo z miejsca zbrodni. Zobaczymy, co nam tutaj szykują. I to będzie odcinek półgodzinny.
Zardzewiałe drzwi prowadziły do opuszczonej części stacji, zamkniętej od lat 40.
Zostawimy. To już nie grałem.
Działo się tutaj coś bardzo niedobrego. Może dlatego Alex wybrał właśnie to miejsce na spotkanie ze mną. A może nie? Wkrótce miałem się dowiedzieć.
Nic nie kliknąłem. Dobra, zapisz. Możecie się pytać, dlaczego ja zapisuję. Ponieważ kiedy zginiecie, idziecie właśnie od save'a. O kurde, strzeliłem, sorry. Tak jak zginiecie, to tam, gdzie zapisaliście, tam się pokazujecie. I właśnie dlatego ja wolę tak często... Właśnie dlatego wolę zapisać, niżeli później się no, po prostu wkurzać, że od nowa muszę grać.
Yo, yo, motherfucker, yo! Kurde, shotguna ma. Save? Hot dog! No, no, bez jaj, ej! Taki fajny atak chciałem zrobić. Wow, wow, wow! Ach. A tam se lecę, bo chcę, prawda? Dobra, moi drodzy widzowie. Odcinki będą półgodzinne, ponieważ gra, no sam widzicie, grafika nie powala, tak więc pojemność również aż zbyt takiej dużej nie będzie. Ja wiem, że mam środki przeciw ten bólowe, ale wolę jeszcze ich nie używać na razie. Dobra. Już jest dosyć niebezpiecznie. Okej, mamy. Może teraz by tak śrutówkę, bo już mamy dosyć sporo amunicji. Ach. Ja mam nadzieję, że się wam odcinek podoba. No, mam nadzieję, że nie oglądacie mnie. Oh shit. Ze względu na jakąś grafikę czy cokolwiek. Bo w tej grze nie ma grafiki. W tej grze jest czysta zabawa.
Gotowe. Daj mi detonator. O czym ty mówisz? O detonatorze.
Myślałem, że go zabrałem.
Wiecie co? To nie jest śmieszne, ja muszę zobaczyć, jak się w ogóle używa. I ta muzyczka. Jak się używa tych, no. Ała. Wróć, sterowanie, ruch, wasza ustawienia myszy, ruch. O, jak się używa tych? Tab lub backspace, okej, mamy. Dobra. No proszę, pół życia leczy, tak więc jak najbardziej.
Hej!
Yo, yo! Obrzyj! Wow, shit!
Drzwi zaspawano na amen wieki temu, a bomba nie miała detonatora.
Nie, nie da się. Ho, ho.
Stój!
Bang! Bang! Dobra. Tutaj serio coś chcą robić, no ja nie mogę.
W drodze niedługo zjawi się tu nowojorska kawaleria.
Uhu! O w mordę! O w mordę! Dużo ich tu. Dobra. Ach. Nie, już nie było następnego. Jeszcze ktoś? Jest, dobra, udało się. Save, alarm, wszystko. A i tak pewnie by wszystko ukradli. No to nie jest śmieszne, to serio trudno się tutaj walczy. O. Ale poleciał. Dobra, zbieramy bronię. A, C, B. B już jest otwarty. Aha, tam. Dobra. C jest otwarty, okej.
Porzucili część łupu na stole. Szukali obligacji Azir Corporation. Sukces Azir rozgłaszano ostatnio we wszystkich programach telewizyjnych i gazetach.
Dobra. Wiecie co, ja tutaj nagram po prostu godzinny odcinek i bez przerwy. Podzielę to na dwa i po prostu wrzucę, tak więc to nie będzie taki odcinek, taki wiecie. O, środki przeciwbólowe.
Nadajemy na żywo z miejsca zbrodni.
Kto mówi?
No właśnie, kto?
Tu komisarz Jim Bravura z nowojorskiej policji. Macie to natychmiast przerwać! Poznajcie się!
Jasne, Jim. Pogadałem z chłopakami, wszystkim jest bardzo przykro, już więcej tego nie zrobią.
Kto mówi do cholery?
Udział w napadzie na bank na pewno mi nie pomoże.
Wow.
Czyli co, ni stąd, ni sowąd będę się robił w jakiegoś super bandytę? F5.
Złodzieje zostawili narzędzia na stole. Sądząc po liczbie detonatorów, przedźwigali tu dość ładunków, żeby wystrzelić Statuę Wolności na orbitę okołoziemską.
Dobra, my chyba wracamy, bo mamy detonator. A sami wiecie, co to oznacza. Widzieliście chyba tamte drzwi, prawda? Łeee, nie ma nogi! Dobra. Tu się cofamy. Jakieś szczury głupie, to mnie akurat nie pomoże. What the fuck, a on się skąd tu wziął? What the fucking shit? O w mordy, granat! Bez jaj mi tu. Save. Wow, ale poszło. Spadamy stąd! Ta gra ma 10 lat! Slow motion! Fizyka! To jest klasyk. Ej, Alex.
Max? Jezu, niemal dostałem przez ciebie zawału, przecież mogłem cię zastrzelić.
Alex, cieszę się, że cię widzę.
Co tu się dzieje, do diabła? Więcej trupów niż w miejskiej kostnicy.
To napad. Przebili się przez ścianę tunelu prosto do skarbca banku Roscoe. Dlatego tu jesteśmy. To zagrywka Lupino?
Robota Lupino? To byli jego ludzie? Poważnie?
Masz talent. Wybrać takie miejsce na spotkanie. Chcesz przejść?
O cholera.
Nie, jest zamknięte. Musimy się stąd zabierać. Jeżeli to Lupino, to...
Alex! Alex! Nie mogłem mu pomóc. Martwe oczy Alexa mówiły z wyrzutem, że jest już po nim.
O mordo. Ej, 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 teraz mnie tu nie wkurzajcie tutaj. To się porobiło, moi drodzy widzowie, to się porobiło.
Do cholery, lepiej się stąd wynośmy.
Oh shit! O, ho, ho. Dobra, moi drodzy widzowie, na tym zakończymy ten odcinek. I ja już was serdecznie zapraszam na następny ziom.